Szanowni Państwo, premier Donald Tusk przed nami wszystkimi postawił zadanie, które dotyczy bezpieczeństwa państwa i bezpieczeństwa granicy. To zadanie przed rządem. Zadanie nam wyznaczył pan minister, premier Kosiniak-Kamysz oraz pan premier Tomasz Siemoniak. I prawda jest taka, że od samego początku, wtedy kiedy objęliśmy odpowiedzialność za bezpieczeństwo państwa, podjęliśmy cały szereg działań po to, żeby ta sytuacja na granicy się zmieniła i żeby się zmieniła na lepszą. Dzisiaj widzimy tego efekty, ale też prawda jest taka, że zastaliśmy dziurawą zaporę, którą migranci są w stanie przekroczyć w ciągu piętnastu sekund. Zastaliśmy brak należytej koordynacji między służbami. Zastaliśmy bardzo słabe wyposażenie indywidualne żołnierzy, braki sprzętowe, brak decyzji co do budowy jednostek wojskowych na wschodzie Polski, które mogłyby zabezpieczyć granice w przyszłości i wszystkie te działania koordynacyjne od samego początku skupiają się właśnie na tym. Szereg tych rzeczy wymienił pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz. Ja tylko chciałbym dodać, żebyśmy o tym wszyscy pamiętali, że żołnierze, którzy i funkcjonariusze Straży Granicznej i Policji, którzy są na granicy, są tam w naszym imieniu. To państwo polskie ich tam wysłało. To oni dzisiaj bronią naszego bezpieczeństwa. I chciałbym, żebyśmy wszyscy pamiętali o tym, że należy się im szacunek i że nigdy nie będzie nie tylko zgody, ale będziemy bezwzględnie reagować wtedy, kiedy ktoś będzie szargał mundur żołnierzy Wojska Polskiego albo funkcjonariuszy Straży Granicznej czy Policji. Dla nas kluczową sprawą jest to, że w tej sprawie w ogóle, jeżeli chodzi o kwestię granicy, nie jesteśmy sami. Pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz wspominał o kwestii NATO, ja dodam te sprawy, które dotyczą samej Unii Europejskiej. Dzięki osobistemu zaangażowaniu pana premiera Donalda Tuska kwestia obrony i kwestie, które wiążą się z obroną Europy, znalazły się po raz pierwszy w konkluzjach Rady Europejskiej i w agendzie strategicznej. To jest krok milowy, bo on dzisiaj powoduje, że Komisja Europejska ma przygotować instrumenty finansowe, które nam wszystkim pomogą sprostać tym zadaniom. Obrona granicy wschodniej Rzeczypospolitej Polskiej to nie jest tylko kwestia Polski. I to nie jest też kwestia tylko Litwy, Łotwy, Estonii, krajów granicznych. To jest kwestia całej Unii Europejskiej i całego NATO. My nie tylko nie możemy być w tym sami, ale już dzisiaj mamy pewność, że nie jesteśmy w tym sami. Że sprawa, która dotyczy granicy Polski, jest dzisiaj kwestią unijną, natowską. To jest dla nas kwestia absolutnie strategiczna, bo dotyczy bezpieczeństwa naszego państwa. Polacy wkładają gigantyczny wysiłek w całą modernizację polskiej armii. Wydajemy ogromne pieniądze jako kraj na to, żeby Polska była bezpieczna. I musimy zdawać sobie z tego sprawę, że to nie są tylko zadania rządu Rzeczypospolitej Polskiej, ale też całej Unii Europejskiej i całego NATO. Dlatego tak ważne są te kwestie. Bardzo dziękuję.